Szanowni Państwo, w ostatnim trudnym czasie samorząd miasta Słupcy podjął szereg działań związanych ze zdrowiem i bezpieczeństwem naszych mieszkańców. Między innymi rozdaliśmy mieszkańcom Słupcy prawie dziesięć tysięcy bezpłatnych maseczek ochronnych. Wiemy, że obowiązek ich noszenia wprowadził bezterminowo polski rząd. Chcielibyśmy, aby rząd nie tylko nakazywał i zakazywał, ale również aktywnie włączył się w zapewnienie tych maseczek naszym mieszkańcom. Od lat dzieje się tak, że to rząd przerzuca na samorządy pewne zadania. Mamy od wielu, wielu lat niedobór, jeśli chodzi o finansowanie zadań zleconych z zakresu administracji publicznej, które wykonujemy. Również ostatnie podwyżki dla nauczycieli w sferze oświatowej zostały przerzucone na barki samorządów. Nie inaczej dzieje się dziś, kiedy to osoby fizyczne, różne organizacje jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy czy samorządy zapewniają bezpłatne maseczki mieszkańcom, zapewniają sprzęt, natomiast działania rządowe ograniczają się tylko i wyłącznie do wprowadzania określonych nakazów. Chcielibyśmy, aby rząd też finansowo włączył się w dystrybucję maseczek dla mieszkańców lub przynajmniej zrefundował te wydatki, które w tym celu ponosi samorząd.
Proszę Państwa, to w dobie epidemii, żeby uratować Polskę, uratować Polaków, niewątpliwie pierwszą potrzebą są środki ochrony. Niestety nie ma zapewnionych tych środków ochrony ze strony rządu. W wielu miejscach nie rozegrałyby się te tragedie, które się rozgrywają, jak na przykład w D P S-ach, gdyby w tych miejscach były właściwe środki ochrony, czyli maseczki, rękawiczki, inne środki. Widzimy też, jako opozycja składamy też szereg poprawek. Ostatnio proponowaliśmy, żeby wszyscy lekarze, wszyscy lekarze mieli przynajmniej raz w tygodniu badania. Te służby, które są, zresztą nie tylko lekarze, inne służby ratownicze, to są narażone i walczą na pierwszej linii frontu z epidemią, żeby przynajmniej raz w tygodniu mogli się zbadać. Niestety rząd odrzucił te poprawki. Ale będziemy robili wszystko, ażeby te właściwe środki ochrony zapewnić. Dziękuję bardzo za tą inicjatywę panu burmistrzowi, samorządowi Słupcy. To jest piękna inicjatywa, to jest troska o mieszkańców Słupcy, ale w całego i szerzej też osób z nimi związanych. Natomiast trzeba powiedzieć jasno, że są to działania które są akcyjne, jednorazowe i zastępują państwo. Tak nie może być. W, w czasie epidemii, kiedy nakłada państwo polskie obowiązek noszenia środków ochrony, a tym właściwym środkiem ochrony to jest właśnie maseczka, chcemy, ażeby zapewnić wszystkim Polakom bezpłatne maseczki. Dlatego ten projekt ustawy, projekt ustawy złożony w polskim parlamencie w czwartek przez Władysława Kosiniaka-Kamysza w imieniu Koalicji Polskiej P S L Kukiz piętnaście. Jest to projekt, który zapewnia wszystkim Polakom nieodpłatne środki ochrony, w, w tym maseczki. Chcemy zdjąć ten balast, ten obowiązek, który na siebie wzięły samorządy. Zresztą nie tylko samorządy, bo widzimy tutaj zaangażowanie też i przedsiębiorców, i mieszkańców, i seniorów, i kół gospodyń wiejskich. Wiele środowisk się włącza w to, żeby dostarczyć właściwe środki ochrony, których cały czas jest za mało i których brakuje. Ale uważamy, że potrzebne są w tym momencie działania rządu i działania systemowe. A systemowym działaniem jest włączenie się rządu w dostarczenie Polakom profesjonalnych środków ochrony, tak żeby ograniczyć tą pandemię. E, dziękujemy za to, panie burmistrzu, to zostało zrobione. I też na prośbę pana burmistrza dodam jeszcze jeden mechanizm do tego projektu ustawy. Nie tylko nieodpłatne maseczki, ale które mają być wręczane, dystrybuowane przez apteki. Natomiast chcemy także dla tych samorządów, które się już włączyły, wprowadzić mechanizm refundacji e, środków finansowych, które zostały zainwestowane w ratowanie życia mieszkańców gmin, powiatów, województw.
Czyli technicznie powiedzmy, jakby to miało wyglądać, apteki miałyby to dystrybuować, tak?
Tak, naszym zdaniem najlepszym było, gdyby, gdyby te maseczki były dystrybuowane przez, przez apteki.
I to było tak, że ktoś dostaje maseczkę, to jest jednorazowa akcja, czy jakoś cyklicznie co jakiś czas to tak?
Nie. Rząd zapewnia taką ilość, ażeby stale wszyscy Polacy mieli dostęp do nieodpłatnych maseczek.
A szacowali Państwo, ile to może kosztować?
My szacujemy, że to jest koszt rzędu miesięczny, będzie około siedemset milionów złotych.